Hej, dzisiaj tak trochę z innej beczki, poradnik, jak ja wekuję y, na przykład zupę w słoiki. E, taka zupa, którą wsadzę w słoik bez żadnych tam gotowania i tak dalej, potrafi przetrzymać miesiąc, dwa, czasem nawet trzy. Jak za długo przetrzymam, to po prostu e, próbuję, czy nie jest kwaśna i po prostu wyjmuję z lodówki i jem. W lodówce naprawdę długo potrafi wytrzymać, a wcale to nie jest skomplikowane. Jak widzicie, zupę doprowadzam do lekkiego migotania, do takiego lekkiego wrzenia, żeby miała te około stu stopni, żeby była gorąca, ale żeby też mi się nie przypaliła. No i teraz wystarczy, biorę umyty słoiczek, czasem go zalewam też ciepłą wodą z kranu, taką gorącą, żeby nie pękł, ale jeszcze nigdy to się nie zdarzyło. I po prostu biorę taki umyty, czysty, suchy słoiczek i wlewam moją zupkę. Dzisiaj zrobiłem ogórkową. Nie patrzcie na to, że jest taka gęsta, bo moje zupy to można o łyżkę praktycznie trzymać i się nie przewraca. Ale ja po prostu lubię takie męskie gotowanie, wszystkiego jest dużo. No ale wracając do tematu. Nalewam ten słoik tak z centymetr, półtora przed, przed rantem pełnego. Oczyszczam do sucha tam, gdzie będzie zakrętka. Zakrętkę też dobrze jest przetrzeć z jakiegoś kurzu i po prostu zakręcę. Po zakręceniu oczywiście słoik przecieram. I teraz często kładę je dobrze zakręcone już do góry nogami, choć nie zawsze to robię i tak to działa. Natomiast jeżeli położę do góry nogami, postawię i coś by było nieszczelne, to tutaj by bąbelki powietrza się pojawiły i wtedy widzę. No i w ten sam sposób, o jak widzicie, tu wlałem ciepłą wodę, bo wiem z fizyki, że może pęknąć. No chociaż jeszcze mi się nie zdarzyło. Przezorny zawsze ubezpieczony. I nalewam taki lekko migotający, ciepły posiłek. No, wyszło naprawdę gęste. Ale uwielbiam po prostu takie coś.
Czasami bardziej się pochlapie, czasami mniej. Ok. Wycieram do sucha. Najpierw tylko gwint i powierzchnię styku, tą górną słoika z zakrętką. Zakrętkę też wycieram do sucha i zakręcam. Ja mam dość dużą e, tolerancję na gorące, więc robię to wszystko rękami. Dla mnie to nie jest żaden problem. Natomiast jeżeli byłoby Wam gorąco, to można robić oczywiście to przez szmatkę. To jest mój sposób. Nie mówię, że to robię książkowo, ale działa. Pamiętajcie, jeżeli coś jest głupie, a działa, to głupie nie jest. U mnie to się sprawdza w stu procentach, naprawdę dwa trzy miesiące może zupa wytrzymać, ale to tak ekstremalnie. Bezpiecznie na pewno miesiąc wytrzyma w lodówce. Tyle. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i na razie.